Gdy zaczyna się lato, a z latem wakacje i czasu wolnego jest tyle, znów pojawia się problem i w mózgu wibracje, jak spędzić najlepiej te chwile. Na przykład zrobić rakietę, czy z mumią się pobić, na szczyt wieży Eiffla się wdrapać i odkryć to, czego choć nie ma, to jest szympansa szamponem ochlapać. Pływać pośród fal, roboty tworzyć, też geniusza znaleźć też móc.
Jest tutaj!
Za ptakiem Dodo grać, pas grać na mapie coś, siostrze wymyślać od kus.
Fineasz!
Sam widzisz, że zrobić wiele się da, nim będzie się do szkoły iść.
Chodź, Pepe!
Więc z nami bądź, Fineasz oraz Ferb to wszystko zrobią dziś. Więc z nami bądź, Fineasz oraz Ferb to wszystko zrobią dziś.
Mamo! Fineasz i Ferb znowu hałasują!
Fineasz i Ferb.